Szanowni Państwo, bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest wartością nadrzędną. To jest cel sam w sobie, dlatego wszystkie modernizacje, które prowadzimy na terenie powiatu bełchatowskiego, dróg, ciągów pieszych czy rowerowych mają jeden cel – bezpieczeństwo użytkowników ruchu. Niestety mamy takie miejsca w powiecie, gdzie no, te warunki infrastrukturalne są, są trudne i staramy się je poprawiać. Przykładem jest skrzyżowanie w miejscowości Kącik, gdzie udało nam się to oznakowanie poziome wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich wykonać. Tutaj chcemy również ten sam model współpracy z Generalnym Dyrektorem Dróg Krajowych i Autostrad, oddziałem w Łodzi, przeprowadzić. Będziemy, wystosujemy pismo wspólne tutaj pana wójta Kamieniaka oraz Komendy Policji Powiatowej w Bełchatowie o to, żebyśmy, żebyśmy skrzyżowanie w miejscowości Grudna również jak najlepiej zabezpieczyli, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego. Będziemy występowali o sygnalizatory świetlne wraz z oznakowaniem poziomym, co w naszej ocenie poprawi bezpieczeństwo w tym miejscu, ponieważ no, dochodzi tam do wielu wypadków. Ostatnie ofiary śmiertelne zdeterminowały nas, żeby jednak podjąć radykalne działania w tej sprawie.
Szanowni Państwo, tak jak pan starosta powiedział, to skrzyżowanie z drogą krajową numer siedemdziesiąt cztery i z drogą wojewódzką na terenie gminy Szczerców jest to najbardziej niebezpieczne skrzyżowanie, a mogę powiedzieć, że i na terenie powiatu bełchatowskiego bardzo często dochodzi tam do zdarzeń i y, to skrzyżowanie spędza nam sen z powiek, że tak powiem, od y, wielu już lat. Zgłaszają się mieszkańcy z terenu y, gminy Szczerców. Wielokrotnie również były rozmowy prowadzone na, te, na temat tego skrzyżowania na sesji Rady Gminy, dlatego że no, mieszkańców, mieszkańcy są, mogę powiedzieć, zbulwersowani takim y, stanem rzeczy, że w, y, w dzisiejszych czasach mamy takie skrzyżowanie na terenie gminy, gdzie dochodzi do tak częstych zdarzeń. Jako wójt gminy Szczerców rozmawiałem na temat tego skrzyżowania z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad w Łodzi. Również wystąpiłem pisemnie w sprawie tego skrzyżowania do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, również do Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa. Również zainteresowałem tą sprawą posłów działających na naszym terenie, pana Dariusza Kubiaka i panią Annę Milczanowską. Otrzymałem odpowiedzi od tych państwa i od Generalnej Dyrekcji w takim sensie, że będą się starać wprowadzić to skrzyżowanie do programu likwidacji miejsc szczególnie niebezpiecznych. Taki program jest realizowany na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, o ile dobrze pamiętam.
I po wprowadzeniu tego zadania do y, tego programu byłaby wtedy możliwość zrealizowania i y, poprawienia bezpieczeństwa na tym skrzyżowaniu. No i tu mam nadzieję, że inicjatywa pana y, starosty bardzo do tego się przyczyni. Mieszkańcy gminy Szczerców bardzo na to liczą.
Jako policja oczywiście przychylamy się do wniosków złożonych w ramach poprawy bezpieczeństwa na przedmiotowym skrzyżowaniu. Ja mogę przypomnieć tylko statystyki za lata dwa tysiące czternasty, piętnasty i rok dwa tysiące szesnasty. Tylko do tej chwili. Do tej chwili właśnie za te lata na wskazanym skrzyżowaniu dróg czterysta osiemdziesiąt i siedemdziesiąt cztery doszło do piętnastu wypadków, do ośmiu kolizji. W tych zdarzeniach drogowych śmierć poniosły dwie osoby i czterdzieści jeden osób zostało rannych, co jest liczbą bardzo wysoką. Statystyki mówią same za siebie, że jest to skrzyżowanie niebezpieczne. Formalnie jest oznaczone w sposób wystarczający, natomiast nie jest oznaczone w sposób wystarczająco dobry. Kolejnym, kolejną taką przesłanką, która mówi już o odczuciach społecznych, jest fakt, że od momentu, kiedy działa Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa, gdzie obywatele mogą zaznaczać rejony, w których czują się zagrożeni, skrzyżowanie w miejscowości Grudna, skrzyżowanie dróg czterysta osiemdziesiąt i siedemdziesiąt cztery na terenie gminy Szczerców zostało oznaczone jako pierwszy taki punkt. I tyle mówią statystyki i, i Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. Dziękuję serdecznie.